Ten koronazbychus na mnie tak działa. Aj, jak mnie brzuch boli. A, duszno mi. Witam. Dzisiaj zamówiłam tajemniczą substancję. Ciekawe, jak będzie działała. Muszę ją wypróbować. Hej. Co jest? Kto to puka? O, dostawca. O kurczę, ale to ciężkie. Jakie? Farby do malowania przydadzą się. O, i substancja. Świetna. Zaraz ją wypróbuję. Ale mam wizję. Jakieś ropuchy widzę. Skąd się wzięły? Inwazja. Ten koronazbychus na mnie tak działa. Aj, jak mnie brzuch boli. A, duszno mi. Oj, nie wiem, co to będzie. Chyba korona tu była. Muszę to wyrzucić, żeby nikt więcej się tego nie napił. A.